Chciałbym całować usta twoje i czule szeptać kocham
Paparazzi odpust!
Zerżnę cię.
cię, bo wielka dzieli nas granica.
Nie, teraz zaśpiewaj Keine Grenzen. Keine Grenzen zaśpiewaj.
Nie tłumacz mi, kurwa, pierdolny.
Keine Grenzen.
Bo ja bogatą miła jest, ja jestem tylko biednym grajkiem i jest mi w życiu bardzo źle.
Dobra.
O, gdybym został czarodziejem,
Zamknij okno.
A musiałbyś? Ale, Krzysiu.
rozmieniłbym granicę tą, ale jak ty nie jesteś,
Karol, Karol.
Cicho!
jak mi w życiu bardzo źle.
Nie wstydź się rodziny. Masz jaką masz.
Tak wielka dzieli.
Ry, replay proszę.